Przed odcinkiem Team Fortress dwa z jajem sezon drugi chcę pozdrowić moich nowych subskrybentów. Sorki, jak nie pozdrowię wszystkich, nie każdy napisał mi komentarz, ale pozdrawiam Amazinga, pozdrawiam Zeda i pozdrawiam Blacka. Jak kogoś nie pozdrowiłem, niech napisze komentarz pod y, tym filmem, właśnie jak go wstawię. No i oczywiście nie zapomnijcie o like, o łapce w górę. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam na odcinek Team Fortress dwa z jajem sezon drugi z Dragonem Chaos.
Ah, Life of Riley.
Dobre piwko, dobre.
Mm.
O, cele otwarte. Kurwa piwo.
Pozdrawiam, witam. Witam.
E, dzień dobry. E, widzę, że pan jest kucharzem. Poproszę schabowe. Kurde. O ty kurwa. Za co ja ci płacę?
Czacha, czacha.
Co?
Pozdrawiam widzów.
Tak, fajnie.
Cię.
Okej. Ogólnie siemandero, z tej strony Szczacha X X, witam was w Team Fortress dwa z jajem sezon drugi.
No chodź, chodź, chodź.
Ja pierdolę, nie idę na to.
Uuu.
Pierdolę, nie robię.
<laughs> Tak, to chłopie coś, no.
Tak, dobrze widzicie, mam premium, mam ubranego inżyniera.
Dawaj.
Jak chcesz przegrać, okej.
Nie. Dawaj. Zobaczymy na tym, na tym.
Przegrasz. Wiesz, że przegrasz.
Dawaj.
Wiesz, że przegrasz.
One, two, three, three. Paper covers rock, boss.
Mówiłem!
Take it like a man, shorty.
<laughs> Co mi się stało?
Taki Andy.
What the fuck?
Co jest?
Chwila, moment, bo coś mi tu nie halo.
Buga, chłopie, mam buga pyra, stary, mam pacie.
No zaraz je... Za, zaraz jebnę.
Move 'em out!
Zablokowało mi się aż drwiny.
To jesteś, to? Ja pier... Chodź, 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 chodź.
Ja też to widzę. Jaki kurwa Bóg, ja pierdolę. O nie, nie idę na to. Zawał.
Nie damy.
<laughs> Gruby inżynier. Gruby sko... No co jest kurwa? A skauta też mam ubranego.
Dwyj.
Czekaj, mam małego buga.
Gdzie można sobie iść?
No! Moja postać sama chodziła. Ej, pojebało ją?
Dobra, okej, włączam, okej? A jeden. Jest? Hmm. Aż. Aha. Zobaczymy, czy to wygrasz. trzy, dwa, jeden. Czerwone. O.
Tak, mam drwiny. No przynajmniej na razie dwie.
Taki, jak... Jaki troll.
W sensie mam trochę więcej drwin, bo mam e, te dwie, mam drwinę śmiechu, drwinę piątki. O chuj. <laughs> To było piękne.
A to jest przesrane.
Przez tego chuja mi zablokowali tradowanie, ale o tym już mówiłem na e, Humans. Mam nadzieję, że mi odblokują. Jak ktoś coś wie na temat tego tradowania, niech, niech mi powie.
A pierdolę, co jest? Ty kuźwa, zgin kiedy zgin. A pier... A.
To jest najlepsza drwina ever.
Już. A.
Wygrałem, teraz mogę cię zabić. Oczywiście te wróć jak cię wiem. Czemu ja słyszałem? Czemu ja słyszałem? Czemu ja słyszałem kurwa snajpera?
No chodź, chodź, chodź. Patrz, tak pójdź.
Czekaj, bo mi coś się zlagowało. Mam taba przed oczami. Dobra, mniej więcej, już jest okej.
Dobra, idź tam, testujemy.
Czekaj, bo, bo mi się coś się zacięło.
Dzięki. Ej, kurwa! Daj mi tam wejść!
Better swing!
Kurde.
This sucks!
Teraz nie mogę te, na tym konsoli.
Łygu, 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 ja.
O. Yellow poszło. Eee.
Co to kurwa miało być? Ja się nie zgadzam! Już zmian- myślałem, że zmiana mapy.
Yeah!
No i po tej rundce skończymy odcineczek, przynajmniej pierwszy z sezonu drugiego. Jak coś, jakbyście chcieli wiedzieć, czy dojdzie ktoś więcej do Team Fortress dwa z jajem, e, sezon drugi, nie wiem, zobaczymy. Dragon, rusz się, kurwa.
Rozkół tego. Otwieram się.
Dawaj na koniec odcinka kamień, papier, nożyce. Kamień, papier, nożyce. What the fuck? What the fuck?
Heck yeah!
What the motherfuck is go? What the fuck? O Boże, co ja odjebałem? Kurwa mać.
Cię muszę zabić.
Open. Nie, nie liczy się, ty mnie zabiłeś wcześniej.
Let's waste them!
Więc ci oddałem, więc się nie liczy.
Lak, lak.
Mówię, że się nie liczy, kurwa. No patrz, Dragon, twoja żona tu jest. Otwieraj też i chcę skończyć odcinek na kamień, papier, nożyce. Bo zaraz mi się nagrywanie skończy. Dawaj, kamień, papier, nożyce.
Let's play.
Jak wygram, dajesz mi, dajesz mi dwie dychy.
Come on, mate. Who wants a throw? Who, want, who wants a throw?
To.
O kurwa, nie to.
Appreciate it.
<laughs> Sorki.
Good shot, mate.
Już, już, stań przede mną i wtedy daj tą drwinę po prostu.
Fine shot, mate. Okay, mate.
Nie tą Dragon, mówię ci, nagrywanie się zaraz skończy.
Let's play. On three.
Hey, yeah! One, two, three!
One, two, three.
Wait, wait, something beats rock?
Yes, that was a rip snorter.
Coś wyklika. No to, to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do Dragona za nic nie wbijaj.
LOL!
Być. Do Dragona za nic nie wbijajcie. Link oczywiście w opisie, żeby się nie obraził. Dzięki, cześć.
Dajcie un... Dajcie... Dajcie unlajki od Czachy.
Dajcie like u niego, on nie nagrywa nic. Reaguję mu, noob w nagrywaniu.
Batter up, eat my dust!
Trzymajcie się, do następnego. Hejos.